Wracając do Niemiec, spotkałem takiego Polaczka. Powiem Polaczka, bo to jest takie typowe dla tych, co chcą się wywyższyć przed innymi, chcą pokazać, że mają więcej, mimo że mają mniej, ale jak ktoś powie, że ma więcej, to wtedy kombinują tak, żeby udowodnić, że u niego jednak jest lepiej. Siedliśmy gdzieś tam, przerwa była na papierosa dla innych. Pyta się, ile jestem w Niemczech. No mówię, że tyle i tyle, ile zarabiam. No to powiedziałem, ile zarabiam, ale on powiedział, ale ile masz za mieszkanie? No 800, 900 z opłatami, a to tak naprawdę, jeśli odliczyć te mieszkanie, to wszystko to zarabiasz mniej ode mnie. Ja mówię, ja tu się nie chcę wywyższać, że ja więcej zarabiam czy mniej, ale myślał, liczył, jak to zrobić, żeby powiedzieć, że on ma więcej, nie? Nie wiem, może siedzi na pokoju jakimś i mu wychodzi mniej, płaci tam 350, 400, no i sobie przeliczył, ale no rozumiem, co mi do tego, dobra, niech zarabia więcej, mniej, ale po co tak to musiał przeliczać, żeby wyszło, że zarabia więcej? Pyta się, czy mówię po niemiecku. No ja powiedziałem, że mówię, no to komunikatywnie jest jakoś tam. Zaczął mnie pytać po niemiecku, tak nieudolnie te zdania składał, ale próbował. Ja mówię, ale co ty robisz? Sprawdzasz mnie czy co? Ja nie wiem, o co w tym chodzi. Jakiś dziwny w ogóle gościu, a z tym pytaniem o niemiecki i jego niemiecki to powiem wam później, bo to taka akcja wyszła, że się uśmiejecie, nie? To będzie w kolejnym vlogu. Jak się potrafił ten gościu później ośmieszyć na kontroli przy granicy. Dobra, słuchajcie, to tyle w tym vlogu. Tak niestety jest. Jeden, drugi musi mieć więcej, wyżej się pokazać, bo inaczej tego nie przeżyje. Ja tak nie mam, nie wiem, czy wy tak macie. Trzymajcie się, cześć!